Cześć, zgodnie z obietnicą chciałem Wam coś pokazać, coś, co wczoraj tam rozmawialiśmy. A czemu akurat zaczynam od tego? No to tu jest, jak to się mówi, kawałek domu i takie centralne miejsce, wiesz, tutaj kuchnia i mamy takiego, że tak powiem, bajera. Wam również można tak zrobić. To jest normalny tablet, ale do tego jest ramka dedykowana do systemu właśnie Sinum, jak widzisz. I poczekaj, Michałku, to coś nagrywa <laughs> dla pana. I tutaj mamy różne rzeczy. To jest aplikacja Sinum na tablecie. On jest niewyłączalny, dlatego przy robieniu elektryki warto tak sobie wykombinować, żeby z tyłu tam w ścianie, bo ściana jest mniej więcej tej grubości, tu mam kuchnię, nie? Gdzieś coś w ten deseń.
Zepsutą.
No, co zepsuto, Michał, nie gadaj takich głupot.
A bo tu jest
I tutaj, wiesz, tutaj taki, nie, mureczek, coś gdzieś, no i tutaj mamy ten interfejs, prawda? No i co, no trochę wypalcowane, no to wiesz, jak to czasem trzeba czyścić. <laughs> Nikomu się nie chce. Co mi tu pokazuje? Pokazuje mi tu elektrykę, ponieważ do tego systemu możesz zamontować specjalny licznik i wiesz, gdzie, co, na której fazie się dzieje. W tej chwili jest pochmurny dzień i dzieci tam, wiesz, suszarki, nie suszarki, bo wyjeżdżamy do Łodzi. Żona na szkolenie, ja tam też mam spotkanie z klientem, no i popatrz, mimo tego, że jest jakby taka kiepska pogoda, pochmurno, to wtedy w tej chwili oddaję do sieci 2,5 kW. Ale pokazuje mi mniej więcej, ile kilowatów idzie na której, że tak powiem, fazie. Jezu, nie mogę się wygadać, przepraszam. Trochę ze zmęczenia. Tu mamy pierwszą, tu mamy drugą fazę. Bardzo szczegółowy jest ten licznik. Także minus oznacza, że oddajemy. Jak jest czysto, to znaczy, że pobieramy. Także w tej chwili oddajemy 2,5 kW do sieci. No i tutaj jest, że tak powiem, moc. No to są różne wskazania, no już nie będę Wam tutaj tym głowy zawracał. Najciekawsza rzecz jest tutaj. I tu masz cały budynek. Ja mam takie pomieszczenie audio, tutaj jakieś tam inne rzeczy. Na podstawie jego mogę coś Wam pokazać, ewentualnie na No obojętne, w zasadzie o, może być tutaj, nie? W tej chwili mam co prawda wyłączone w ogóle ogrzewanie, żeby tam nie było żadnej akcji, ale można zrobić oczywiście, że jest to chłodzenie, o którym mówicie, i jest grzanie, prawda? I teraz tak, tu masz wirtualny termostat. Do tego są czujniki, które są mniej więcej jak przycisk. Ja Wam za chwilkę pokażę. I teraz te czujniki, co my tu mamy? Ja mam mieszaną instalację, bo mam instalację podłogową, kaloryferową. Bałem się, że tu w górach, gdzie temperatura schodzi do minus 20, na etapie budowy stwierdziłem, że no, przeciągnięcie dwóch peksów, zasilanie i powrót do niektórych pomieszczeń, a duże mam, że tak powiem, te pomieszczenia, no to zamontuję kaloryfer albo i nie. Zamontowałem, zrobiłem podłogówkę, jest hybrydowo i dzięki tym głowicom, które są zamontowane na tych właśnie tych, to jest właśnie, widzisz, to jest głowica kaloryferowa. Tutaj troszkę przyciemnię. No to robi robotę. Ona się otwiera na ileś tam procent, to są procenty, czyli nie na całość. Na początku rozgrzewa kaloryfer, potem się przykręca, oszczędzając ci. Tu mam jeszcze różne rzeczy, różne bajery, mam czujniki ruchu, tam się takie cuda rozświetlają, ja Ci to pokażę, za chwilkę tam wejdziemy. Natomiast jeżeli chcemy podwiększyć temperaturę w pomieszczeniu, znaczy no aktualna 26,2, bo tam słoneczko od południa przywaliło, mimo jednego, że tak powiem, okna, to na przykład wiesz, że robimy coś takiego, że chcemy 29, nie? Tam 30. I on się pyta, czy to ma być na stałe, czy tylko na jakiś czas. I ustawiasz sobie czas, że chcesz na przykład na godzinkę albo ten. I wyjeżdżasz na przykład z pracy do domu i o kurde, podgrzeję sobie w łazience, podgrzeję sobie tam w salonie, czy coś sobie tam zrobię, nie? Ale nie chcesz tej temperatury mieć na stałe, bo zmarzłeś w robocie czy coś, no i takie chcesz sobie akcję zrobić, że na 2 godziny podciągnij mi temperaturę, a potem wraca do tego. Więc on się tam rozgrzeje, przerzuci tą temperaturę, albo ustawiasz sobie na stałe, nie? Tak jak tam było pokazane. No i tu są wszystkie pomieszczenia, wszystkie rzeczy, które tam, że tak powiem, jakby są dostępne. Cała masa różnych, przeróżnych bajerów tutaj związana z tym Sinuem, czyli to inteligentne zarządzanie, całe tutaj jest całe menu, kokpit. Tu są, wiesz, automatyzacje, sceny, chodzi o, no to są sceny akurat, tu konkretnie mam na myśli ustawienia tych rzeczy, które byśmy robili, prawda? Czyli tutaj masz wszystkie urządzenia, wszystkie To jest sieć, czas, system, zarządzanie i inteligentne energią. No i takie tam rzeczy, które są. Centrum energii, o widzisz, o tym mówiłem. I tu jest tak, magazyn energii, główny licznik energii, fotowoltaika i tak dalej, i tak dalej. Zaraz Ci pokażę pompę ciepła. No i to jest o tyle fajne, że każdy sobie może w domu podejść, oprócz tego, że masz to wszystko na aplikacji swojej w telefonie, to jest opcja właśnie, że masz to na ścianie, nie? I widzisz, co się dzieje w danym momencie. Nie wiem, co mnie tam zastanie, bo młody oglądał bajki. A tu taki właśnie pokój audio. Taka jest jaskinia. Ja nawet powyłączał. No i wiesz, tutaj mam na przykład takiego LEDa, którym można sterować światełko. Jak wchodzisz, to taka czujka. To jest czujka temperatury, czujka ruchu i czujka zmierzchu. Nawet i wilgoć jest w stanie pomierzyć, nie? No i ten właśnie czujnik, jak wchodzę o odpowiedniej godzinie, to się rozświetla mi tu delikatnie pomieszczenie. Do oglądania telewizji jest fajny bajer. I co? Tu jest też, o, tu są te czujniki. To jest główny czujnik, no nie? Tak to wygląda. Może być też z takimi cyferkami, ale po co to dublować i przepłacać, jak można sam czujnik zrobić i on będzie robił robotę. I tu jest ten kaloryfer wspomniany wcześniej. I tu jest ta głowica, która właśnie steruje kaloryferem. Natomiast jest podłogówka i tak jest zrobione, że głównym ogrzewaniem jest podłogówka, a ten jest tylko takim, wiesz, jak jest chłodno, zimno, jak jest mróz taki pieroński, no to robi bzium. I tu też jak jest okno zasypane, to fajnie, bo w miarę... Czy to jest najlepsze to, że okna też te są trzyszybowe i też to są, tu jest, mam takich 11 okien, to jest straszna, że tak powiem, inwestycja, no, bo one były prawie w tej samej cenie, chyba coś o 2000 tańsze niż te okna na dole, co mam, kurde, ogromne przeszklenia. No i taka, widzisz, sytuacja, że one nie przepuszczają tak ciepła z domu do tego, więc do szyby, żeby śnieg zjechał. Trochę to pomaga, natomiast ani w jedną, ani w drugą stronę to nie przepuszcza. Zarówno na piętrze, jak i na parterze jest coś takiego jak teraz obligatoryjne do ubezpieczeń. Ja wiem, że ktoś wam może mówić, że nie, że to, że tamto, ale ostatnio jest jakaś moda, że się domy palą. Nie wiem, co się dzieje. Teraz właśnie u nas były dwa przypadki niedawno. Chyba jakiś podpalacz grasuje. Natomiast o co chodzi? Warto mieć dwa takie czujniki, co najmniej trzy nawet, bo jeden na przykład w kotłowni, bo gdyby tam, nie wiem, coś się wydarzyło, drugi, gdyby się tam, nie wiem, jakaś akcja, gdzieś jeszcze niewykończone pewne rzeczy, <laughs> gdyby się działy tematy, wiesz, pożarowe w domu, no to ubezpieczenie, jeżeli nie masz tego typu czujników, takich nowoczesnych, One się oczyszczają, cuda niewidy, one wysyłają Ci powiadomienia, one tam no, monitorują temperaturę tak samo i wszystkie inne rzeczy. No to wtedy chodzi o normy, które one mają. Jeżeli nie ma pewnych norm, to ubezpieczenie Ci nie wypłaci kasy. No po prostu to jest taki kruczek. No. Nie, nie miał Pan, sorry, niech Pan spada na drzewo. Tak jak z przepięciówkami w rozdzielni elektrycznej. No i niestety to jest taki brutalny świat. Oni robią wszystko, żeby nie wypłacić Ci ubezpieczenia. Natomiast tu to jest profesjonalny czujnik. Jeden mam na górze, drugi mam na dole. Trzeci będę montował teraz sobie właśnie jeszcze w kotłowni. Już mi nikt nie powie, że nie mam, mam certyfikaty, wszystko, także też polecam gorąco, bo strzeżonego Pan Bóg strzeże, więc to w tym systemie to jest. I od razu na przykład jeśli masz takie pomieszczenie jak hall i chcesz tutaj grzać sobie, grzejesz sobie ten, no to on też Ci ma czujnik temperatury. Natomiast czujnik temperatury jest głównie po to, że jak zobaczysz, że tam jest tylko dymek czy coś, no to jest coś tam, nie wiem, może dziewczyny jakieś świeczki paliły, czy coś tam, czy córki, czy tam, nie wiem, ktoś coś robił. Natomiast jeśli zobaczysz, że 80 stopni na czujniku, no to jest na 100% pożar, no wiadomo sprawa, nie? Nogi się uginają i jest przerąbane, także lepiej w sumie takich widoków nie mieć, natomiast czujnik Cię dużo wcześniej ostrzeże, że coś jest nie tak. Widzisz, czujnik ruchu jest fajny, bo na przykład masz klatkę schodową, no i co, pyk, ruszamy się, schodzimy, no i skubaniutek jest, nie? I nas ostrzega, widzi tutaj. Jeszcze barierkę muszę zamontować, ale no generalnie pomaga, widzisz, jeszcze listwy gdzieś leżą, takie niewykończone wszystko. Szewc bez butów chodzi, znacie na pewno to powiedzenie, prawda? Także tutaj czujnik mierzy temperaturę, mierzy wilgoć, także ten i zaświeca nam światełko na klatce, jak jako półmroczek. No wiadomo, że jeszcze tutaj wiesz, nie wykończyłem wszystkich rzeczy, więc jeszcze nie ściągam pewnych tam zabezpieczeń z lamp. One oczywiście działają, natomiast no tutaj cały czas widzisz, ruszam się, więc on sobie tam świeci. Możesz sobie to programować w dowolny sposób. Widzisz, tutaj jest czujnik ruchu, tak samo od rekuperacji jest właśnie anemostat, nie? I tu jest ten czujnik właśnie dymu, przepraszam, na dole, na parterze. I tu jeszcze taka ciekawosteczka. Bardzo Ci polecam, to są punkty dostępowe na górze, na dole, czyli internet. Dzisiaj wszystkie urządzenia, jakie kupujemy, Thermomixy, nie Thermomixy, wszystkie inne pierdelety, jakiekolwiek tam macie, one powodują to, że one, pralka, lodówka, wszystko potrzebuje internetu. To śmieszne jest niby, ale prawdziwe, nie? I tutaj pokazuję osobny sterownik do kominka. Tutaj będzie też jeszcze jeden przenoszę czujnik do właśnie sterowania rekuperacją. Natomiast no taką dechę mam, wiesz, tutaj mam kominek i I się tutaj ten komineczek z płaszczem wodnym, no świetnie się spisuje. Jeszcze go muszę dokończyć. Wiesz jak to, tak jak mówię, szef bez butów chodzi. On ma tak, że wieje ciepłem, tak samo tutaj na dole zasysa, na górze leci ciepłe powietrze, no i co? I oprócz tego, że nam grzeje szyba i nam dmucha ciepłym, odzyskuje kilowaty z powietrza, to oczywiście to jest tylko jedyne miejsce, gdzie coś takiego się dzieje, to automatycznie tam jest z tyłu cała, wiesz, maszyneria tutaj, to zdejmuję, to wyciągam, tą dechę i tam se wchodzę, mam tam wszystkie te bebechy od tego kominka. Tam trzeba doprowadzić wodę, trzeba doprowadzić kanalizację, bo to płaszcz wodny, on musi mieć w razie czego chłodzenie, gdyby była jakaś awaria, gdyby coś się stało, on jest zabezpieczenie jest elektroniczne, ale też jest i zabezpieczenie manualne. Potrzebna też jest czerpnia, taka zewnętrzna, żeby nie zabierało powietrza z tego. I teraz fajna rzecz jest w rekuperacji, tutaj specjalnie do małżonki mówię, w momencie kiedy chcemy dorzucić drewna, żeby nam ten dym, cały ten syf nie poszedł, ten smród z kominka na salon, jest opcja taka, że klikamy w przycisk, funkcja kominek, robisz klik i wtedy to, co wyciąga powietrze, praktycznie się zatrzymuje, ale to, co tłoczy powietrze, tłoczy nadal i robi się podciśnienie. W momencie, kiedy otwierasz drzwiczki od kominka, no to ten nadmiar powietrza robi przez komin, a nie idzie ci na salon. <coughs> Spokojnie dorzucasz powietrza. No niby taka pierdoła, a robi naprawdę robotę. Tu jest kotłownia, to jest bufor, tu jest zbiornik na wodę, tu są grupy pompowe. Nie musicie mieć aż tak rozbudowanego, ale przy kominku fajnie jest mieć to wszystko tak zrobione. Tutaj mniej więcej to są jeszcze chemia, którą jakby dolewam, tam pewne rzeczy sobie modernizuję. Tutaj, o wiesz, to jest moja, że tak powiem, skrzynka elektryczna, tu wciąż coś dodaję, muszę to w końcu uporządkować, te niebieskie moduły są właśnie od systemu Sinum. No i tutaj jest właśnie od Defro jest falownik. No i co? I tutaj mamy właśnie serce tego systemu Sinum, gdzie tu są właśnie te rzeczy, które sterują nam podłogówkami. No ja takie rzeczy wszystkie robię, także nie mam z tym problemu. Tu jest też taki moduł wykonawczy, on jest troszkę innego typu niż ja bym Wam miał montować, gdyby tak było, bo są takie dedykowane właśnie pod ten system Sinum. To miałem już wcześniej, a potem ten system się pojawił na rynku, więc go zamontowałem. No i najfajniejsze to jest pompa ciepła. W tej chwili grzeje nam wodę do kąpieli, ponieważ dziewczyny się kąpią, ponieważ wyjeżdżamy. Chcą się już na drogę wykąpać. To jest takie urządzonko. O, Michałek sobie tutaj stanie. To nie jest pompeczka malutka, która sobie tam gdzieś w ogródku pyrka, tylko to jest kawał urządzenia. To tu jakieś wiaderka mamy, robimy łazienkę, na górze tam kamienie ozdobne dajemy. Tu sobie czyścimy. No wykańczamy dom tak samo.
No ale to jest takie urządzenie, które malutkie nie jest. I dlatego to sprawia, że w zimie nie brakuje nam ciepła. No ja pokażę Ci, jak to działa. Teraz będę cicho, żebyś usłyszał, jak wiatrak chodzi cichutko, jak to wszystko, wiesz, że możesz spać przy tym normalnie. Michałku, poczekaj, bądź cicho. Nie wiem, czy mikrofon przypadkiem w komórce nie ma takiej funkcji, że podbija dźwięk, natomiast uwierz mi, jest to cichutko. Odsuń się, odsuń się. Wiecie, jak to dzieciaki, można im szczelać. Na tym samym komputerku możemy, ponieważ jest to, tak jak wspomniałem, tablet, sobie podglądać inne aplikacje. I na przykład sama aplikacja do pompy ciepła, ponieważ tak jak wspomniałem, ja pompę sobie zamontowałem w chwili, w której nie było jeszcze tego systemu inteligentnego i nie mam tych modułów, które są we wnętrzu i musiałem to kombinować troszkę. Natomiast tutaj mamy takie sprawy jak tak, czujniki. Tu mamy czujnik podglądowy, tutaj mamy temperaturę wody użytkowej. No i teraz co? No to najlepszy czujnik, widzieliście, pompa działa. Tutaj jest przepływ, więc może zobaczymy sobie w rubryce inne, jaki jest. O, ja mam 12. Ponieważ jest ciepło na zewnątrz, temperatura 25 stopni jest, no to moc grzewcza wychodzi z 12, wychodzi 19. Moc elektryczna 3,5 kW, czyli z 3,5 kW energii elektrycznej wychodzi nam 19 kW. Gdybyś miał na przykład grzałkę mieć, to byś musiał mieć prawie 20 kW poboru ciągłego z sieci. No to jest wpierone, to kurde za godzinę 20 kW, a tu za godzinę 3,5 kW. Jest różnica, prawda? Ogromna. Więc tak to działa. Jeżeli miałbym popatrzeć sobie na zużycia, jest nas trochę w domu, bo koleżanki przyjeżdżają, znajomi, wiecie jak to okres ten, to mamy tutaj coś takiego jak statystyka i możemy sobie sprawdzić pobór energii. I teraz mamy coś takiego jak temperatury, pobór energii, ostatnia doba, nie, ostatni miesiąc i generuj nam wykres. I generuje, że w lecie nie przegięliśmy, że tak powiem, więcej niż 7 kW w ciągu dnia, średnio zużywamy 5, ale jak nie ma nikogo, w sensie nie ma gości, no to mniej więcej, <laughs> bo teraz są, to znaczy dzisiaj już nie, ale dzisiaj się wszyscy kąpią pralki, cuda niewidy, Czy nie pralki, tylko kąpiele wszyscy naraz i tak dalej, no to to jest, ale tutaj widać jest 2 kW. Były cholernie zimne dni i w tym dniu podciągnąłem temperaturę w łazience, bo było tak zimno, coś było 13 stopni, tak polskie lato jakieś takie niewydarzone w tym roku i od razu widać na słupku, że tutaj się pojawił ten. Jeżeli na przykład byśmy zrobili szerzej ostatni rok, no to mniej więcej mamy jakby porównanie, czyli zakładamy, że w październiku 200, wrzesień, czy się, Boże, nie tak, w październiku 400, tutaj mamy w szczycie mamy grudzień, styczeń, luty, to mamy około 1000 kW, nie? No to jest owszem spory pobór, natomiast no są zapasy i bez fotowoltaiki zawsze taka pompa ten. Natomiast my mamy 23, 24 stopnie w domu, bo tak <laughs> lubią, więc no co, no z tym się nie da walczyć. <laughs> Same kobitki w domu, no i tego nie przejdę. Natomiast nikomu zimno nie jest. No. Natomiast jeżeli załączam kominek, to od razu widać spadek drastyczny, prawda, w tym. No, także tak to wygląda w skrócie, resztę jeszcze Wam opowiem.